Yeah.
Sobota, dwudziestego pierwszego października, koniec tygodnia, tydzień dobiega końca. Czy dziś mamy jakieś święto? Oczywiście mamy Międzynarodowy Dzień Mediacji, czyli Krajowa Izba Radców Prawnych. Hmm. To jest poważne święto. Ale jest również inne święto, nietypowe święto, ale obchodzone na całym świecie. Dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień czego? Patrzcie, mam dwie rzeczy. Czekoladkę i owoce. Dzisiaj jest takie święto, że dzisiaj słodycze wrzucamy do koszyczka. Owoce wyciągamy i zajadamy. Ja dziś zaraz zrobię sobie soczek z grejpfruta. I myślę, że wy się dzisiaj pochwalicie, co sobie dzisiaj zrobiliście. Czy soczek, czy jakieś warzywko, czy owoc. Co zamieniliście na warzywa lub owoce. Kochani, do końca roku zostało nam siedemdziesiąt jeden dni. Czy to dużo, czy to mało? No, różnie bywa, ale myślę, że za niedługo będziemy świętować Sylwestra, więc sylwetka nam się też przyda, więc zamieniamy słodycze na warzywa i owoce. Dzisiaj będziemy mieć spotkanie z Anią. Ania nam również poda kilka przepisów, kilka, y, sposobów na takie zimne dni i domowe sposoby, jak zapobiegać przeziębieniom. Kochani, to jest bardzo ważna sprawa. Zacznijmy dbać o nasze maluchy. Ubierajmy je już coraz cieplej. Już cieplejsze buciki, rękawiczki, skarpetki. Tak, żebyśmy nie zmarzli i żebyśmy wszyscy byli zdrowi. Ja tym akcentem dzisiaj kończę. Mam nadzieję, że ktoś się pochwali, jaki owoc dzisiaj zjadł zamiast słodyczy, bo słodycze wyrzucamy do koszyczka, zamieniamy na owoce, warzywa. Kochani, o godzinie dziesiątej się widzimy na kawusi. Ja Was dzisiaj żegnam i życzę miłego, słonecznego dnia.